Odpoczywa Matija Starcewicz, Ribeiro, teraz świetnie, ale jeszcze lepiej Patryk Małecki.
Jarosz. Drozdalski, znowu strata, jeszcze Drozdalski, jednak udało się puścić piłkę dalej! Łukasz Zakreta, świetnie!
Wyższa obrona Azotów. Szpera. Adamski znowu otwarta droga, ale jest udana interwencja.
Szansa na remis. Nie ma gola.
Niebywała.
Ligarzewski zatrzymuje tę piłkę.
Spokojnie starają się grać swoją akcję. Teraz goście z Legionowa zebrał tę piłkę. Dwie interwencje Poźniaka. Coś niesamowitego. To może być kluczowa interwencja tego bramkarza.